Czasem życie potrafi otworzyć drzwi, których nikt nie miał odwagi nawet dotknąć, a najczęściej robi to wtedy, gdy człowiek najmniej się tego spodziewa. Tak było z Leną. Miała 17 lat, uczęszczała do liceum w małym miasteczku i, jak większość nastolatków, żyła między szkołą, telefonem a cichymi domowymi rytuałami, które z zewnątrz wyglądały jak normalność, ale od środka miały swoje własne, zamknięte tajemnice. Był poniedziałek, chłodny, pochmurny. W powietrzu wisiał zapach mokrych liści i czegoś nieuchwytnego, czegoś starego, zapomnianego. Lena weszła do szkolnej biblioteki, trochę z nudów, trochę z przymusu. Miała oddać książkę i znaleźć coś na prezentację z literatury. Nie szukała niczego konkretnego, chciała tylko coś lekkiego, coś, co nie wymaga za wiele skupienia. Przesuwała palcem po grzbietach starych tomów, aż natrafiła na jedną z tych półek, do których nikt od dawna nie zaglądał. Książki tam były zakurzone, niektóre bez okładek, inne z kartkami pogniecionymi i wypadającymi. I wtedy zobaczyła ją, cienką, niemal niezauważalną, wciśniętą między dwa podręczniki z lat 70. Była to powieść wydana w 1988 roku, bez tytułu na grzbiecie. Lena wyciągnęła ją, omiotła z kurzu rękawem bluzy i otworzyła na chybił trafił. Kiedy przekartkowała kilka stron, z wnętrza wypadł mały, złożony na czworo kartonik. Na pierwszy rzut oka nic szczególnego. Ale to, co było na nim napisane, sprawiło, że dziewczynie ścisnęło się gardło. Drżącymi palcami rozwinęła papier. Był to liścik krótki, napisany długopisem, którego atrament już miejscami zblakł. Jeśli nie wrócę, będę w lesie przy starej linii kolejowej. K. Serce Leny zabiło mocniej. To nie mogło być przypadkowe. Przez chwilę stała w miejscu, jakby ciało odmówiło jej ruchu, a świat zatrzymał się na tej jednej sekundzie. Litera K. Pierwsza litera imienia Klara. Klara. Imię, które w jej domu zawsze było otoczone milczeniem. Kobieta, która zniknęła nagle wiele lat temu, jeszcze zanim Lena się urodziła. Jej ciocia, starsza siostra mamy, zaginiona. Znała tylko urywki opowieści. Gdy była młodsza, raz zapytała o nią przy obiedzie. Matka wtedy tylko spojrzała na nią dziwnie i powiedziała, że Klara wyjechała z kraju, miała swoje życie i nie chciała wracać. Od tamtej pory nikt nie poruszał tematu. Ale teraz Lena trzymała w rękach coś, co wyglądało jak ostatni ślad po zaginionej ciotce. Coś, co mogło być dowodem.
Pamiętała nagle starą fotografię, zakurzoną i schowaną na dnie szuflady, na której młoda Klara śmiała się z gitarą na kolanach. Włosy miała związane w koński ogon i nosiła naszyjnik z niebieskim kamieniem. Ten obraz wrócił z całą mocą, jakby chciał jej przypomnieć, że to nie tylko historia, że to była żywa osoba. A teraz może wołała o pomoc. Lena spojrzała jeszcze raz na karteczkę. Zdanie było proste, ale ciężar słów przytłaczający. Jeśli nie wrócę, to brzmiało jak pożegnanie, albo ostrzeżenie, albo jedno i drugie. Dziewczyna nie wiedziała, co z tym zrobić. Nikt w jej klasie nie znał Klary, nikt by nie zrozumiał. Ale wewnętrznie coś się w niej poruszyło, jakby ten liścik nie był tylko znaleziskiem, ale wezwaniem. Schowała go do zeszytu tak, by nikt nie zauważył. Po lekcjach wróciła do domu. W głowie miała chaos. Rozważała wszystko. Czy to możliwe, że książka leżała tam od lat, że nikt jej nie dotknął, że nikt nie zauważył karteczki wcześniej? Ale może właśnie miała to znaleźć. Może to nie był przypadek. W swoim pokoju zamknęła drzwi na klucz, usiadła przy biurku i znów wyjęła liścik. W świetle lampki wyglądał jeszcze starzej. Zrobiła mu zdjęcie. Potem nagrała krótkie wideo. Nie po to, by wrzucać do internetu. Chciała po prostu zapisać ten moment. Utrwalić coś, co mogło się okazać ważne. Może to był błąd. A może początek czegoś, co miało zmienić jej życie. Nie mogła dłużej wytrzymać. Zeszła na dół. Matka zmywała naczynia w kuchni. Lena z wahaniem wyjęła karteczkę i podała jej słowo po słowie. Nie mówiła od razu, skąd ją ma, tylko czekała na reakcję. I ta przyszła błyskawicznie. Matka zamarła, dłonie zadrżały, talerz wypadł jej z rąk i rozbił się o zlew. Spojrzała na Lenę z czymś między złością a przerażeniem. Gdzie to znalazłaś? Syknęła cicho, ale ostro. W bibliotece, w starej książce, odpowiedziała Lena cicho. To nic nie znaczy. Zapomnij. Wyrzuć to. Głos matki był lodowaty. Mamo, ale... Powiedziałam, wyrzuć to. Przerwała, jakby coś ją ścinało od środka. I odeszła, zostawiając córkę samą, z karteczką w ręce i tysiącem pytań, które nagle stały się jeszcze bardziej niewygodne. Tamtej nocy Lena nie spała. Próbowała czytać, słuchać muzyki, ale wszystko brzmiało jak tło do czegoś, co właśnie zaczynało się dziać. Coś większego od niej. O 2:00 nad ranem usłyszała głosy z salonu. Zeszła po cichu, stanęła przy uchylonych drzwiach. Matka rozmawiała z ojcem, szeptem, ale z emocją. Kto jej dał tę książkę? To niemożliwe. Miała zniknąć. To było dawno.
Spokojnie. Nie, nie rozumiesz. Jeśli ona zacznie szukać, jeśli znajdzie to miejsce... Lena cofnęła się. Serce waliło jej w piersi. Nie miała już wątpliwości. Klara nie zniknęła tak po prostu, a jej rodzina ukrywała coś, czego przez lata nie chcieli wyjawić. Ale prawda. Prawda właśnie zaczęła się przebijać na powierzchnię. I Lena wiedziała jedno. Nie odpuści. Tamtej nocy Lena prawie nie zmrużyła oka. Leżała w łóżku wpatrzona w sufit, z oczami szeroko otwartymi i dłońmi zaciśniętymi na pościeli. Coś się w niej złamało, a może raczej coś się w niej przebudziło. Jakby ten mały skrawek papieru, ten zapomniany liścik z 1986 roku nie był tylko śladem po przeszłości, ale sygnałem, że coś w tej rodzinie od lat nie grało. I że teraz, kiedy już go zobaczyła, nie mogła udawać, że nic się nie stało. Następnego dnia Lena nie powiedziała matce ani słowa. Obie milczały przy śniadaniu, jakby zawarły ciche porozumienie, że tej rozmowy z poprzedniego wieczoru nigdy nie było. Ale Lena czuła, cisza w tym domu była narzędziem, mechanizmem obronnym, a ona nie zamierzała już w nim uczestniczyć. Po lekcjach poszła na strych. Wiedziała, że tam, w starych pudłach po babci, znajdowały się rzeczy sprzed lat. Listy, zeszyty, zdjęcia, drobiazgi, które nikt nie miał odwagi wyrzucić, ale też nikt nie odważył się przejrzeć. Usiadła na zimnej podłodze, otwierając pudło za pudłem. W pierwszym znalazła tylko stare firany i zasłony. W drugim pocztówki i listy, głównie od nieznanych krewnych z Niemiec. Trzecie pudło było cięższe. Kiedy je otworzyła, uderzył ją zapach kurzu i czegoś jeszcze, może papieru starego tak bardzo, że jego zapach był jak echo innej epoki. Na samym dnie, pod zeszytami szkolnymi i kartonowym pudełkiem z dziecięcymi rysunkami, znalazła teczkę. Brązową, związaną sznurkiem. W środku były dokumenty, świadectwa szkolne i kilka stron z odręcznymi notatkami. I wtedy zobaczyła nazwisko Klara S., zapisane na marginesie jednej z kartek. Serce zaczęło jej bić mocniej. Przeczytała notatkę. To był fragment pamiętnika, niekompletny. On mnie znowu wezwał. Powiedział, że jeśli powiem komukolwiek, nie uwierzą mi. Bo jestem tylko uczennicą, a on dyrektorem. Ale nie dam się zastraszyć, już nie. Jeśli coś mi się stanie, niech ktoś wie, nie milczałam. Lena przełknęła ślinę. Pismo było znajome. Kobiece, ale stanowcze, bez czułostkowości. To była Klara. Klara pisała o kimś z władzą, o kimś, kto miał wpływy. Ktoś w szkole? Władze lokalne? Nie znała jeszcze odpowiedzi, ale zaczynała rozumieć skalę tego, z czym się mierzy. To nie była tylko rodzinna tragedia. To mogła być zbrodnia. Po cichu zeszła na dół, schowała dokumenty do plecaka i wyszła z domu pod pretekstem odrabiania lekcji z koleżanką.
Zamiast tego poszła do miejskiej biblioteki publicznej. Tam, w archiwum gazet lokalnych, zaczęła przeglądać roczniki z końca lat 80. i 90. To była mozolna praca. Mikrofisze, pożółkłe strony, nagłówki w stylu nowa hala sportowa już gotowa i piknik rodzinny z udziałem burmistrza. Ale w numerze z maja 1998 roku znalazła coś, co przyspieszyło jej oddech. Mała wzmianka. Zaginiona uczennica liceum, Klara S., lat 18. Ostatni raz widziana w pobliżu lasu za stacją towarową. Policja prowadzi dochodzenie, ale nie stwierdzono śladów przestępstwa. Rodzina odmawia komentarza. Lena czytała to zdanie w kółko. Las za stacją. Dokładnie to samo miejsce, o którym była mowa w liściku. Zaczęła spisywać nazwiska dziennikarzy, którzy wtedy pisali o sprawie. Jednym z nich był Andrzej Rusek, który, ku jej zaskoczeniu, nadal prowadził bloga. Nie miała odwagi do niego zadzwonić, ale napisała maila. Krótko: jestem siostrzenicą Klary S. Znalazłam coś, co może mieć znaczenie dla sprawy jej zaginięcia. Czy możemy porozmawiać? Odpisał po godzinie. Jutro, 15, kawiarnia Słonecznik. Przyjdź, ale dyskretnie. Tego wieczoru Lena nie powiedziała nic rodzicom. Miała wrażenie, że matka ją obserwuje, jakby czuła, że coś się dzieje. Ale Lena grała spokojną, nieporuszoną. W nocy znów usłyszała szeptane rozmowy za ścianą. Tym razem rozróżniła więcej. Ona grzebie, jest jak Klara, uparciuch. Może nie wie, co ryzykuje, może lepiej. Nie, żadnych głupstw, to nasze dziecko. Ale Lena już nie była dzieckiem, a na pewno nie takim, które da się zbyć byle czym. Nazajutrz, dokładnie o 15:00, usiadła przy stoliku w kawiarni. Andrzej Rusek pojawił się punktualnie. Starszy, zmęczony życiem, z dłońmi pożółkłymi od papierosów. Klara, powiedział cicho, jakby to imię wciąż coś w nim poruszało. Pamiętam ją. Była inna. Zadawała pytania, których nie wolno było zadawać. Pokazała mu liścik, pokazała notatki z pamiętnika. Rusek długo patrzył, potem wziął głęboki wdech. To, co ci powiem, nie spodoba się nikomu, a już na pewno nie twojej rodzinie. Klara próbowała zdemaskować jednego z nauczycieli. On miał znajomości, przyjaciół w Radzie Miasta. Gdyby to wyszło wtedy na jaw, cała szkoła byłaby pod ostrzałem. I co się stało? Zniknęła, a wszyscy zamilkli. Lena poczuła, że robi jej się niedobrze. Ale coś jeszcze przykuło jej uwagę. Jakiego nauczyciela? Rusek wyciągnął z kieszeni stary notes. Pokazał jej nazwisko. Lena zamarła. To był dyrektor obecnego liceum, mężczyzna, którego codziennie mijała na korytarzu. Uśmiechnięty, szanowany, lubiany. Ale teraz wszystko układało się w całość.
Po powrocie do domu zaczęła grzebać głębiej. Na forach internetowych, w starych artykułach, nawet w archiwach kuratorium. I to, co znalazła, było przerażające. Przynajmniej dwie inne uczennice z tamtych lat opuściły szkołę nagle, bez wyjaśnień. Jedna wyjechała za granicę, druga zmarła w wypadku, którego szczegóły były niezwykle mgliste. Lena zdecydowała się działać. Wieczorem nagrała film. Nie jako oskarżenie, ale jako pytanie. Opowiedziała o znalezisku, pokazała liścik. Powiedziała, że szuka odpowiedzi na temat zaginionej cioci i prosi o kontakt wszystkich, którzy ją znali. Wideo wrzuciła anonimowo. W ciągu 24 godzin miało ponad 80 tysięcy wyświetleń. Komentarze lały się strumieniem. Część pisała bzdury, ale były też inne. Pamiętam Klarę, była odważna. Też słyszałam plotki o tamtym dyrektorze. Zawsze mówiono, że sama się prosiła. Teraz wiem, że to była bzdura. Ale jeden komentarz zbił ją z nóg. Mam ten sam naszyjnik. Ona mi go dała. Spotkałyśmy się tamtego dnia. Lena natychmiast odpisała. Dziewczyna miała na imię Sandra. Była kilka lat starsza. Spotkały się następnego dnia na ławce pod szkołą. Sandra była zdenerwowana. Ona miała zamiar złożyć zawiadomienie. Mnie też chciał, ale Klara była silniejsza. Powiedziała, że jeśli zniknie, wszystko zostawi w książce. Dlatego włożyła liścik tam? Tak. Bała się, że jej listy zginą, ale książki, nikt ich nie rusza. Lena była bliska łez. Wszystko zaczynało mieć sens i wszystko wskazywało na to, że zniknięcie Klary nie było przypadkowe. To było ostrzeżenie dla innych. Ale teraz nikt nie zamilknie. Nie tym razem, nie spała. Ostatnie 3 noce były jak zatarte linie między jawą a snem, pełne napięcia, obrazów, głosów, które mieszały się z rzeczywistością. Lena czuła się, jakby szła przez mgłę, ale z każdym krokiem widziała wyraźniej to, co wcześniej było tylko domysłem. Klara nie zniknęła przypadkiem. Została uciszona. I nie tylko ona. Po spotkaniu z Sandrą wszystko nabrało kształtu. Dziewczyna potwierdziła, że Klara zamierzała zgłosić molestowanie przez dyrektora szkoły. Wiedziała, że nikt jej nie uwierzy, dlatego ukryła swoje notatki w książkach, w nadziei, że kiedyś ktoś je znajdzie. Wtedy, zanim zniknęła, powiedziała Sandrze coś, co utkwiło Lenie w głowie. Nie musisz mówić głośno, jeśli boisz się krzyczeć. Wystarczy, że nie pozwolisz zapomnieć. I Lena właśnie to zrobiła. Nie pozwoliła. Po nagraniu anonimowego filmu lawina już ruszyła. Media lokalne podchwyciły temat. Blogerzy śledczy zaczęli zadawać pytania. Rzecznik szkoły wydał lakoniczne oświadczenie o szacunku dla prywatności rodziny, ale internauci nie odpuszczali. Każda kolejna informacja była jak uderzenie w ścianę ciszy, która latami otaczała zniknięcie Klary.
Największy przełom nastąpił, gdy zgłosiła się kobieta, dziś po 50, która w latach 90. była sprzątaczką w liceum. Powiedziała tylko jedno zdanie. Widziałam ją tamtego dnia. Szła z nim do gabinetu. Wyszła sama, ale płakała. Potem zamilkła. Ale to wystarczyło, by rozpętać piekło. Sprawą zainteresowała się prokuratura okręgowa. Zaczęli przesłuchania. Lena została wezwana jako świadek. Miała wtedy ręce zimne jak lód i głos drżący, ale mówiła wszystko. Od momentu znalezienia liściku, przez rozmowy z Sandrą, aż po notatki z pamiętnika. Pokazała zdjęcia, nagrania, nazwiska. I jedno zdanie, które powtarzała w głowie jak mantrę: nie boję się prawdy. Kilka dni później pod Starym Lasem za stacją towarową, tam gdzie kiedyś prowadziła linia kolejowa, rozpoczęto poszukiwania. Teren był trudny, porośnięty gęstymi krzakami, pełen śladów po dzikich wysypiskach i ogniskach. I wtedy natrafili na coś dziwnego. Resztki dawno spalonej chaty. W ziemi pod nią wykopano fragmenty materiału i nadtopiony pierścionek z inicjałami KS. To był moment, w którym Lena nie wytrzymała. Usiadła na trawie i płakała. Nie jak dziecko, nie jak ktoś, kto się boi, ale jak ktoś, kto dźwigał ciężar lat milczenia całej rodziny i wreszcie go uwolnił. Badania potwierdziły. Szczątki należały do młodej kobiety. DNA zgodne z linią żeńską matki Leny. To była Klara, oficjalnie. Po 27 latach jej historia miała koniec, przynajmniej w oczach prawa, ale dla Leny to był dopiero początek. Matka nie mówiła nic przez kilka dni. Chodziła po domu jak cień, a Lena widziała w jej oczach zmęczenie, którego wcześniej nie rozumiała. I w końcu, pewnego wieczoru, usiadła obok niej bez słowa. Po długiej ciszy matka powiedziała cicho: wiedziałam, że nie wróci, ale wtedy nie mogłam nic zrobić. Grozili mi. Miałam ciebie w brzuchu, bałam się. Lena nie odpowiedziała, tylko wzięła jej dłoń i ścisnęła. Kilka tygodni później dyrektor szkoły został zawieszony. Oficjalnie z powodów zdrowotnych. Nieoficjalnie trwało dochodzenie. Przesłuchano nauczycieli, uczniów z tamtych lat, administrację. Część z nich przyznała, że były plotki, ale nikt nie miał dowodów. Jakby przez te wszystkie lata wszyscy wiedzieli, ale nikt nie miał odwagi nazwać tego, co się działo. Lena zrobiła coś, czego wcześniej się bała. Opublikowała swoje imię. W kolejnym nagraniu, które obejrzało już ponad milion osób, opowiedziała swoją historię. Pokazała twarz. Powiedziała: nazywam się Lena. Jestem siostrzenicą Klary.
I przez przypadek znalazłam prawdę, którą inni latami ukrywali. Moja ciocia była ofiarą, ale teraz jest też głosem, naszym głosem. Ten film stał się wiralem. Nie tylko ze względu na temat, ale ze względu na ton. Lena nie mówiła jak ofiara. Mówiła jak ktoś, kto przeszedł przez ból i postanowił nie pozwolić, by był daremny. Zgłosiły się inne kobiety. Pisali do niej nieznajomi, dzieląc się swoimi historiami, strachem, wstydem, który nosili w sobie przez lata. I choć Lena nie była psychologiem ani prawniczką, była kimś więcej. Była świadkiem. Dowodem, że nawet jedno zdanie zapisane w książce może uruchomić lawinę, która zmiecie lata przemilczeń. Pogrzeb Klary był skromny. Tylko rodzina i kilka osób, które ją pamiętały. Lena przeczytała list, który napisała dla niej, trzymając w dłoni stary naszyjnik z niebieskim kamieniem, ten sam, który znalazła na gałęzi w lesie. Dziękuję ci za to, że nie zamilkłaś, nawet wtedy, gdy świat był głuchy. Po ceremonii Lena długo siedziała na ławce w parku. Obok niej usiadła Sandra. Ona była pierwsza, która uwierzyła, że to nie nasza wina, powiedziała cicho. I będzie ostatnia, która pozwoli, by to się powtórzyło, odpowiedziała Lena. Kilka miesięcy później ruszył projekt dokumentalny. Lena współtworzyła go z dziennikarzami, prawnikami, psychologami. Nazwali go Głos Klary. Zbiór świadectw, nagrań, listów, anonimowych wypowiedzi. Celem było jedno – złamać ciszę. Nie tylko w tej jednej sprawie, ale w każdej, gdzie władza była ważniejsza od prawdy. Lena wróciła do szkoły. Nie było łatwo. Nie wszyscy jej gratulowali. Byli tacy, którzy szeptali za plecami, mówili o szukaniu sensacji, ale ona już się nie bała. Wychodząc z lekcji, mijała portret dawnego dyrektora, który wisiał w korytarzu przez dziesięciolecia. Teraz go zdjęto. W jego miejsce zawisło zdjęcie Klary. Małe, czarno-białe. Uśmiechnięta dziewczyna z gitarą. Pod spodem napis: "Nigdy nie jesteś sama". Lena stała przed nim długo. Ludzie przechodzili obok. Niektórzy się zatrzymywali, inni tylko rzucali spojrzenie i szli dalej. Ale ona wiedziała, że od tej chwili nic już nie będzie takie samo. Bo prawda, raz wypowiedziana, nie daje się zamknąć z powrotem w szufladzie. Wróciła do domu i usiadła przy biurku. Wyjęła stary zeszyt, ten sam, w którym schowała kiedyś liścik. Na ostatniej stronie zapisała: Prawda nie umiera. Czasem tylko czeka, aż ktoś ją znajdzie. I może właśnie o to chodziło, nie o zemstę, nie o sensację, ale o pamięć, o głos, który przechodzi przez pokolenia i o dziewczynę, która nie chciała już milczeć.